Wow! Troszkę się nie odzywałem. Jest to spowodowane oczywiście koronawirusem. Moje studio nagrań jest obecnie również moim miejscem pracy, ale nie narzekam, mogło być gorzej. Rozpoczynamy serię moich mini projektów i chcąc nie chcąc na pierwszy strzał pójdzie web scraping i oczywiście z koronawirusem w tle. Web scraping jest to pobieranie danych ze strony internetowej jako takiej, tak? Czyli nie mamy żadnego API, po prostu ładujemy stronę i pobieramy z niej dane. My dzisiaj zajmiemy się pobieraniem danych na temat ilości osób chorych, zakażonych na koronawirusa w Polsce. Zajrzyjmy najpierw na stronę. Co my tu mamy? Mamy taką stronę, ja oczywiście adres tej strony podam w opisie. Tu jest mnóstwo informacji na tej stronie, między innymi jak sobie wyszukamy. Szukałem po Poland. Pierwszy od góry pewnie. O, sorry. Tutaj mamy Poland 287 na tą chwilę. Ok, jak tą daną wyciągnąć? Zobaczmy sobie najpierw, jak ona wygląda. F12, odpalamy sobie inspektor. Gdzie jest Poland? Poland jest tutaj. Pach. I mamy kod strony, który przyda nam się do tego, żebyśmy mogli sobie ją wyciągnąć. Ok, zajrzyjmy teraz do naszego edytorka ulubionego Visual Studio Code. Co my będziemy potrzebowali? Najpierw będziemy potrzebowali pobrać naszą stronę. Pobierzemy ją do zmiennej page i użyjemy czegoś, czego nie mamy zimportowanego, czyli bibliotekę requests. Requests.get. OK. Teraz co my sobie tu pobierzemy? Pobierzemy sobie naszą stronę www. I znów potrzebujemy przejść do strony, zdobyć jej adres. I wracamy do edytora. Chyba muszę przejść jednak na nagrywanie całego ekranu. I to jest strona, którą my sobie pobierzemy. Możemy sobie ją oczywiście tutaj wyprintować. O, tu już na coś się świeci na czerwono. Odpalmy. Będziemy mieli błąd oczywiście, bo najprawdopodobniej on nam powie właśnie to, że on nie wie, co to jest request. Spodziewałem się tego specjalnie przed startem tego tutoriala. Wyczyściłem sobie wszystko, żebym nic nie miał. I instalujemy. Pip install i nazwę biblioteki. Pach. Troszkę to potrwa z moim super internetem, ale idzie. Ok, powinno być lepiej.
O, pobiera i response 200. Tak, czyli tutaj to tam się wyprintowało, to znaczy, że rzeczywiście, o, może trochę powiększę. O, sorry, że nie zrobiłem tego na początku. Wszystko dzisiaj na wariackich papierach. Wydaje mi się, że chyba nie służy mi robota zdalna. Ok, mamy page. Page został pobrany. Tu jest response 200. 200 znaczy, że poprawny. Jak go wyświetlić lepiej? Otóż on ma takie pole jak tekst. To jest pole, to nie jest metoda, to jest pole. Teraz nam powinien tutaj po prostu zasypać nas. O tak, zasypać nas. To, co tu widzimy na dole, co teraz tak ładnie tam wesoło przeleciało, to jest kod, cały kod naszej strony internetowej. Czyli dokładnie to, co myśmy podglądali przy pomocy narzędzi deweloperskich w Firefoxie. Ok, to co mamy? Umiemy taką stronę sobie pobrać, umiemy ją wyświetlić. Jest to trochę niewygodne, znaczy niewygodnie nam się będzie grzebało w takim czymś tutaj wyświetlonym w konsoli. Dlatego dla celów testowo-naukowych zrzucimy sobie to do pliku. Zrobimy tak, f, to będzie nasz uchwyt do pliku, open, nazwiemy go sobie ten pliczek data.txt i otworzymy go w celach zapisu, czyli write. Następnie, co my tam zapiszemy? Zrobimy sobie f.write i zapiszemy sobie tam nasz output z naszej strony, czyli page.text. Ok, run. No i poszło. Zobaczmy, czy nam się ten pliczek otworzył. Jest. Bongo. Wręcz bym powiedział cudownie. Czego my tu szukamy? My tutaj szukamy czegoś takiego jak p, o, y, and. I mamy. Interesuje nas, żeby znaleźć coś takiego dotąd. Copy. Paste. I to tak naprawdę będzie naszym patternem, czyli tego tekstu będziemy poszukiwać. To już nam niepotrzebne, to było tylko na chwilkę. To zapiszemy sobie do zmienny pattern. Ok, mamy pobraną stronę, mamy pattern, po którym mamy szukać. No teraz jak tego szukać? No i tutaj wchodzą, wjeżdżają na białym koniu regexy. Import regex i obj to będzie nasz obiekt, który będzie trzymał wynik naszego poszukiwania. Regex, szukaj nam czego? Tutaj patterny powinny być raw stringami, czyli robimy R. Raw, czyli te wszystkie znaki tam takie magiczne będą anulowane. To jest dla niego zwykły ciąg tekstowy.
Czyli tak, szukaj nam tego patternu w czym? W naszej stronie, w tekście naszej strony, w page. Page, kropka, kropka, coś się to kropka nie trafiał. Tekst. I print obj. Ok, odpalamy. Mam nadzieję, że to zadziała. Powinno. Mamy to. Teraz tak, jak działa search? Search może nam zwrócić dwie rzeczy. Albo możemy nam zwrócić coś takiego jak to. To jest obiekt typu search, który nam tu zmatchował nasz wynik. Albo nam może zwrócić nulla, jeśli czegoś nie znajdzie. Ok, czyli co? Umiemy sobie tą stronkę tutaj, w tej linii czwartej sobie tą stronkę pobieramy do zmiennej, potem tworzymy sobie pattern, po którym będziemy szukać, potem nasz object, sprawdzamy sobie, czy nam się znalazło i to printujemy. Jesteśmy blisko, tylko że nas interesuje tylko liczba, tak? Nie ten cały string. I tutaj wchodzą grupy, czyli musimy sobie tą naszą liczbę zmieścić do takiej grupy. Teraz ona jest zgrupowana. I my tutaj będziemy sobie printować tak naprawdę obj group 1. To powinno być to. Pod zerem jest cały string znaleziony, pod jedynką jest pierwsza grupa. Mamy to. 287 na tą chwilę osób zarażonych koronawirusem w Polsce. Ok. Na tą chwilę nasz skrypt jest totalnie bezużyteczny. Jest bezużyteczny, bo on będzie szukał nam stringa, który będzie miał tą liczbę w środku, a my tą liczbę chcemy pobrać, tak? Czyli my nie wiemy, jaka ta liczba będzie jutro. No na pewno nie będzie, będzie na pewno większa, no nie oszukujmy się, będzie. O. I tutaj wchodzą, i tutaj dopiero wjeżdżamy w regexie. Do tej pory szukaliśmy takiego po prostu stringu na stałe, tak? Że to jest nasz wzór do poszukiwań. To my poszukujemy. My poszukujemy digit, any digit, czyli jakakolwiek liczba, która występuje tutaj przynajmniej raz, bo może być 0, mogło być, teraz już nie będzie, ale mogło być, lub więcej. 5. Wynik powinien być ten sam. Tak, 287. Spoko. Zwiększy się na więcej, będziemy mieli więcej. Na dzisiaj to tyle. Oczywiście będziemy nasz skrypcik, który na razie wygląda dość biednie, rozbudowywać. Będziemy mu robić jakąś pamięć, może bazę danych, może plik, zobaczymy, co tam wymyślicie. No i myślę, że potem podepniemy to pod Slacka, żeby nam wysyłał te informacje na bieżąco na Slacka. Dzięki na dziś. Trzymajcie się.